Marcelina Poprawska ma 13 lat, a judo trenuje od dziecka. Na pierwsze sukcesy nie trzeba było długo czekać.
Jak przeszłam do średniej grupy, to wtedy zaczęłam wyjeżdżać na różne turnieje, gdzie różnie było, ale też były sukcesy. Było trudno pierw zacząć te walki jakoś, ale później już było okej.
Podczas Mistrzostw Polski Młodzików, które odbyły się w Sochaczewie, Marcelina wywalczyła srebrny medal.
Czuję się zadowolona z siebie i dobrze.
Takie sukcesy zawsze motywują.
Myślę, że fajną motywacją na przyszłość i pokazanie to, że dziewczyna z małej miejscowości, z małego klubu może osiągnąć coś w skali kraju.
Zdaniem Michała Gaja młoda zawodniczka ma talent i olbrzymi potencjał.
Marcelina z natury jest już bardzo sprawna i na tej sprawności dalej będziemy budować oczywiście techniki walki, taktyki, aczkolwiek te podstawy są. Myślę, że to jest fajna, dobra perspektywa na przyszłość. Oczywiście budujemy to powoli, wszechstronnie.
Dla uczniowskiego klubu sportowego judo z Tuliszkowa to nie pierwszy tak duży sukces.
Muszę przypomnieć, pierwszy medal, który zdobyliśmy, to zdobyła obecna nasza trenerka Natalia Poprawska. Był to brązowy medal w Jastrzębiu. To był wcześniejszy medal, ale oczywiście po drodze były mniejsze, większe sukcesy, bo były też powołania do kadry narodowej.
Marcelinie Poprawskiej życzymy zatem kolejnych sukcesów.